Witam was bardzo serdecznie na serwerze husky kropka m s v r kropka p l. To jest serwer survival. Tutaj jestem helperem, teraz e, jestem na Vanishu, bo będziemy sobie obserwowali graczy w tym odcinku i będziemy patrzyli, co robią sobie zwykli gracze na zwykłym serwerze. Dobrze, tepamy sobie się do tego typa najpierw. Zobaczmy, co robi. Widzimy, że jest z kolegą. Już tu jakieś ity mają. Zwykłe, żelazne. Od jaksiki się pojawiły. Pierwsze diaksy wykopane, może odkryliśmy na serwerze. Tu kopią coś. Wydaje się, że nic nie mają, bo nie widzę tu nic nadzwyczajnego. Ten się kopie tu koło lawy. A tu pod lawą coś jest? Nie, chyba nie ma. Nie ma co. Ale oni tego nie wiedzą raczej. Tutaj mamy redstone. Redstone nie da się sprzedać jeszcze w sklepie. Więc nie opłaca się go kopać, ale myślę, że niedługo może zostanie dodany przez właściciela do sklepu. Fajnie by było, bo dużo redstone'a mam i dużo graczy też ma. I nie mogą nic z nim zrobić. No tu sobie spokojnie idą, koledzy grają. Może przeteleportujemy się do kogoś innego. Osobie, która będzie najciekawsze rzeczy robiła na odcinku, damy podpis Kubodzieja. Więc e, sami ocenicie w ankiecie, kto był najciekawszy, które osoba, do której się przetepałem, powinna dostać ode mnie nagrodę. Ja później sprawdzę, jaki miała nick. Jeśli wejdzie tylko na serwer, już dostanie mój podpis. No tu gracze, widzę, sobie siedzą w wodzie. Mają blisko siebie kilka działek tu jest. Tu pewnie należą do działki tych dwóch osób, bo to są takie popularniejsze osoby na tym serwerze. Tych osób wcześniej nie widziałem, szczerze mówiąc. Ale czasem pewnie grają. Nie wiem, coś tu chyba kopią i normalnie sobie grają, nic ciekawego. Ale to wy macie za zadanie ocenić. Dobrze, tepamy się do trzeciej osoby. Tu trzecia osoba, sprawdźmy, co ma w E Q. No widać, że takie typowo podstawowe rzeczy, ale już się lapis pojawił i żelazo i złoto, a także redstone. Więc jak na początek myślę, że dosyć spoko. Widać, że szuka swoich pierwszych diaksów, a ma jaki kilof. Będzie mógł wykopać diaksy, będzie mógł, bo jeszcze ma patyki i sobie zobaczymy. Myślę, że sobie spokojnie gram, bo raczej ma za słabe ity, żeby cheatować, więc tu też nie widzę nic ciekawego raczej.
Więc nic nie można mu powiedzieć. Aż się gdzieś przetepał, czy ja po prostu go zgubiłem? Chyba się gdzieś tepnął. Tak, o, jest w swoim domku. Zobaczmy, zmienił pozycję. Zobaczmy z przodu domek. Taki domek w skale jakby. Bardzo ciekawe. Na pewno funkcjonalny. Ale czy piękny? No to sami musicie ocenić. Tu ma troszkę skrzyneczek widać. Tu ma dwie, po dwie te, po dwa piecyki. Zwierzątka przed domem sobie stoją. Nie wiem, spokojnie tak raczej. A ta kopalnia jest pod nim? No nie wiem, chyba tak, może tak być. Zobaczmy. O, jeszcze zobaczymy sobie dwóch graczy. Zobaczmy, ilu graczy już byłem. Jeden, dwa, trzy. U trzech graczy. Raz, dwa, trzy, cztery, czterech, przepraszam. Czyli ten jest czwarty. I jeszcze myślę będzie jeden, piąty. Sobie pooglądajmy. A, ten odwiedził tego, którego wcześniej patrzyliśmy. No to ten się nie liczy, załóżmy. To oni są razem. To do Karolinki. To ten jest czwarty. Tamtej osoby nie liczymy. Karolinka też sobie coś ciekawego robi. Sprawdźmy, jakie ma itki Karolinka. Karolinka, jak widzimy, no kilofik, diamentowy chestplate. Ładnie sobie kopie. Tu niski poziom raczej jest. Tak, prawie przy bedrocku. No nie wiem, czy tu znajdzie diaksy, może tak. Bardzo ciekawe. Tutaj ma widać swoje kopalnie inne. I no to normalnie raczej wygląda, nic tutaj podejrzanego nie ma. Zobaczmy sobie. Nie, chyba sobie po prostu siedzi i kopie, ale fajnego skina ma, takiego odwróconego jakby. A nie, to jest takie, że kapturek ma taki, ma strój świnki nałożony na nią. Ciekawe, ciekawe. No ja nadal jestem Mikołajem dyniowym. Pięknie. No nie no, sobie lawę zbiera chyba też. Ciekawe, do czego jest jej potrzebna ta lawa. Nie wiem, nie widzę nic podejrzanego raczej. Ale Karolinka sobie fajnie działa. Czyli jeśli to była czwarta osoba, to teraz polećmy do osoby piątej.
Aha. U tego już byliśmy. No to wylosujmy, a nie alfabetycznie. Kukurydza. Troszkę nie widać będzie. Może się da brightness twarz zmienić. Czekajcie. A nie, tak jest jeszcze ciemniej to. No domyślam się, że jak robię. Dobra, nieważne. O, zaświecił nam. Ale tu nie wykopał redstone'a. Ciekawe, może nie potrzebuje po prostu. Redstone też tak naprawdę teraz nic nie daje, więc żadnych pieniążków. No nie wiem, no chyba sobie tak kopię, a zobaczmy jeszcze, co on tam ma. Inf kukurydza. No tutaj widzimy, że o, jeden mu się kilof skończył. Tutaj ma blok działki, fajnie. Bambu, bambusa ma, fajnie. Też ma... Mm, a jakie tu są kordy? Spoczko kordy. A tutaj widzę, że ma jeszcze to złoto. Nie no, tak spokojnie sobie gra raczej. Na razie zaczynam, bo też nie kojarzę go. Jak chcecie, ja tych graczy, których już kojarzę, to zapraszam do mojej gil-, do mojego klanu. Koksy, czyli e, przyjaciele, rodzinka i dobrzy ludzie pana Kubodzieja, tak się klan nazywa. Więc jak będziecie dość regularnie grać i będziecie tylko chcieli i ja zobaczę, że jesteście aktywni, to was zaproszę. A na dzisiaj zdecydujcie w ankiecie, kto według was zasługuje na mój podpis i kto zrobił najciekawsze rzeczy. No dzisiaj większość osób kopała, więc nie wiem, czy coś ciekawego było w tym, ale może ktoś, e, przypadł wam najbardziej do gustu, albo go po prostu lubicie. Dziękuję, do zobaczenia kiedyś w przyszłych filmach. Do zobaczenia, cześć.